Dzień dobry moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnego uzupełnienia sudoku. Sudoku, które widzicie, pobrałam ze strony www.salagier.pl i chciałabym wraz z Wami je uzupełnić. A cóż to takiego to sudoku? Otóż sudoku to logiczna łamigłówka, która jest zaprezentowana w kształcie kwadratowego diagramu. Popatrzcie, pokazuję Wam to. A w tym kwadratowym diagramie znajdują się małe kwadraciki, w które trzeba będzie wpisać, dorysować, uzupełnić brakujące symbole. Czasami bywają cyfry. W naszym przypadku są to, jak widzicie, kwadraty, takie małe, trójkąty, będą to kółka i będzie to serduszko. Ale teraz, moi drodzy, żeby prawidłowo rozwiązać i uzupełnić sudoku, musimy trzymać się pewnej zasady. Otóż musimy pamiętać, że w każdym wierszu poziomym i w każdej pionowej kolumnie każdy symbol może wystąpić tylko jeden, jedyny raz. A zatem zaczynamy. Proponuję rozpocząć od tej pionowej kolumny, ponieważ mamy tutaj najwięcej symboli. Jest tu zaznaczony kwadrat, trójkąt, kółko. Czego brakuje? Oczywiście brakuje serduszka. I proszę bardzo, jest już serduszko wstawione. Mamy zatem uzupełniony całą pierwszą kolumnę. No świetnie, wobec tego, moi drodzy, co dalej? Myślę, że teraz warto by było wykonać albo w poziomie tutaj któreś symbole narysować, albo na dole. Ja zdecydowałam się narysować trójkąt tutaj w tym przedostatnim wierszu i mam, popatrzcie teraz, trójkąt, koło, tak, kółko, serduszko. No i czego brakuje? Oczywiście brakuje nam kwadracika. No, kwadrat został narysowany i mamy uzupełniony tutaj przedostatni poziomy wiersz. No świetnie, mamy jedną pionową kolumnę uzupełnioną i mamy poziomy wiersz uzupełniony. Dobrze, przejdziemy teraz tutaj poniżej, ponieważ mamy dwa symbole. Jest kwadrat, jak widzicie, jest trójkąt. Wobec tego musimy dorysować tutaj jakieś kolejne symbole, tak żeby nam się oczywiście nie powtórzyły. Ja zdecydowałam się narysować w tym miejscu trójkąt. Mam zatem kwadrat, Serduszko, trójkąt. Czego brakuje? Myślimy, myślimy wspólnie i już wiemy, że oczywiście brakuje nam kółka. A zatem już mamy jeden i drugi wiersz poziomy uzupełniony i cały czas mamy jedną kolumnę. No dobrze, wobec tego teraz proponuję wypełnić którąś z pionowych tutaj kolumn, ponieważ tutaj mamy dwa symbole, tu mamy dwa symbole i tu dwa symbole. Dowolność jest oczywiście sprawą indywidualną. Ja, moi drodzy, zdecydowałam się, żeby wstawić w tym miejscu, w tej pierwszej pionowej kolumnie kółko. I patrząc od dołu mam kwadrat, trójkąt, koło. Czego brakuje, moi drodzy? Oczywiście, oczywiście, że brakuje nam serduszka. No i zobaczcie, mam już dwie pionowe kolumny uzupełnione, dwa poziome rzędy, tak, dwa poziome wiersze też już są uzupełnione, a zatem zostało nam jeszcze tutaj do rozwiązania, do wpisania, do narysowania cztery symbole. No dobrze. Kolejność, tak jak powiedziałam, może być sprawą indywidualną. Ja zdecydowałam się w tym miejscu narysować kwadrat. I teraz popatrzcie, mogę wykonać tak. Dalszy krok mógłby być następujący. Albo patrzę, tu mam kółko, trójkąt i kwadrat, a więc uzupełniam tu czwarty znaczek, albo biorę pod uwagę tą pionową kolumnę i patrząc od dołu mam trójkąt, serduszko, kwadrat, no i oczywiście musiałabym tutaj coś uzupełnić. Więc albo tu uzupełniam, tak, ten poziomy wiersz, albo tę pionową kolumnę. Ja się zdecydowałam na pionową kolumnę i narysowałam tutaj kółeczko. No i zobaczcie, już tylko brakuje mi dwóch symboli, czyli jesteśmy prawie że przy końcówce naszego sudoku. No i mój kolejny ruch to było narysowanie tutaj trójkąta i mam, jak widzicie, serduszko, tutaj mam kwadracik, tutaj mam kółko, tu mam trójkąt, nic mi się nie powtarza. No i co? Zostało nam ostatni symboliczny rysunek do uzupełnienia. Co tu będzie? Popatrzcie, czego brakuje, co należy narysować, wpisać, zamieścić. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, to już jest całkowicie prawidłowo rozwiązane sudoku.
Ja wykonałam je w taki sposób, ale być może Wam uda się rozwiązać je w sposób zupełnie inny. Dlatego zachęcam do pobrania tego, może innego sudoku ze strony, tak jak powiedziałam, www.salagier.pl i spróbowania samodzielnie rozwiązać taką właśnie logiczną łamigłówkę, bo to po prostu sama przyjemność. Moi drodzy, na dzisiaj tyle. Żegnam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa!